Miłość i moc, miłość i moc, miłość i moc. Oto błogosławieństwo na marzec, które płynie z samego serca kosmosu do samego serca Ziemi przez Twoje serce, a możliwe jest, ponieważ słyszymy je już teraz. Istnieje już w wodzie świata. To błogosławieństwo zgłośni w Tobie wszystko, co dotyczy miłości. Każdy temat, który w Twoim życiu jest związany z ukochanymi Tobie osobami. Każdy temat, który dotyka tego, co chronisz swoim życiem, co jest dla Ciebie ważne, a więc z tak wielkimi powodami i przyczynami rodzą się wielkie efekty. Powstaniemy w moc. Każdy człowiek będzie miał możliwość połączenia się z tym, co w niej i w nim powoduje ogromne, niesamowite pokłady energii. Oto możliwość zmiany, o której być może marzyliśmy, być może wyobrażaliśmy ją sobie, a teraz ona nastąpiła. Jest. Tak oto wchodzimy w przyszłość wszystkich czasów. W tym czasie, w tym bardzo szczególnym przejściu pomiędzy czasoprzestrzenią trzeciej gęstości a wszelkimi nowymi realiami, najbardziej ważne jest to, żebyśmy uczyli się od natury. Wszystko, co wokół wzrasta, budzi się, co ma odwagę do życia, to wszystko jest naszym nauczycielem. W tym miesiącu czekają nas niesamowite, spektakularne tranzyty planet, jak w niebie, tak i na Ziemi. Jak planety łączą się w mocy, tak i w nas łączy się to, co one reprezentują. W zależności od tego, jaka to relacja między nimi, czy się wzajemnie wspierają, czy może są dla siebie w danym momencie rywalami w energii. W takie konteksty wchodzi też nasza wewnętrzna, osobista energia. I teraz w energiach marca odmienimy się wszyscy ku miłości. Jeżeli coś nam ku temu przeszkadza, mamy jakieś blokady, które sami stworzyliśmy albo które wpisał w nas świat, przyjrzymy się temu i optymalizując rzeczywistość, zostawimy je po prostu za sobą. Oto czas, który wraz z ostatnimi chłodami zimy zabierze z nas wszystkie wahania, zabierze z nas wszelkiego rodzaju wątpliwości, zabierze z nas to, co do tej pory być może trzymało nas w powstrzymaniu, bo nie był właściwy czas. A teraz już jest. W tym czasie świata spotkają nas niespodzianki. Spotkają nas, całą ludzkość i każdego przedstawiciela osobiście, bardzo szczególne dary losu, które sami sobie zamówiliśmy, sami zapoczątkowaliśmy, zasialiśmy, być może komuś daliśmy taką świętą, dobrą, wspierającą, uzdrawiającą energię, a teraz to po prostu do nas wróci.
Będziemy mogli cieszyć się efektami swojej działalności, będziemy mogli cieszyć się swoją potęgą. To jest miesiąc, który pokaże nam, że każdy z nas coś zdobył, do czegoś doszedł. Ma prawo być z czegoś dumny. W tym miesiącu, w marcu, otrzymamy zupełnie nowe spojrzenie na swoje dawne problemy. Zobaczymy, jak bardzo zmienił się świat, gdy na przykład alergicy nie będą w tym roku aż tak torturowani przez naturę, mimo tego, że będzie oczywiście ona rozwijać się tak, jak należy. Może się okazać, że ludzkość podskoczyła w swoich update'ach, w swoich sterownikach od wszechświata na taki pułap, gdzie faktycznie te takie ugodzenia w nasz los od strony zdrowia przestaną nas po prostu dotyczyć. Oto ludzkość jako gatunek ewoluujący z osobnika na osobnika, jako wiecznie ucząca się woda, wchodzi na swój nowy etap i zauważymy to wszyscy. W błogosławieństwie na marzec napłyną do nas klucze i wskazówki anielskie, które mówią, żeby skupić się na tym, w jakiej wodzie, w jakim czasie my spędzamy swój czas dzisiejszy swoimi myślami. Czy jesteśmy w tu i teraz? Czy jesteśmy trzy miesiące kiedy indziej? A może dwadzieścia lat temu? Pamiętajcie, że tylko obecny może wprowadzić w obecność. Jeżeli więc wysyłacie swoje prośby, swoje intencje i swoje kierunki z pozycji, w której de facto nie ma Was tam, to oczywiście nie ma możliwości, by w ten sposób stworzona sytuacja spowodowała efekt, którego chcecie. Pamiętajcie, że gdy docierają do nas te ważne, bardzo istotne, związane z przebudzeniem olśnienia na temat samego siebie, to zaczynamy przebudowywać swoje spojrzenie na siebie i tak samo zaczynamy wymagać, by świat to spojrzenie przebudował. Oto ważna informacja na marzec. Dajcie światu czas. Nie każdy jest tak prędki jak wy, nie każdy jest geniuszem, jeśli na przykład się za takiego uważacie. Wyjaśnijcie siebie światu, jeśli chcecie, by ta konwersja, to zrozumienie nastąpiło szybciej. Dajcie szansę, żeby ktoś zrozumiał wasz punkt widzenia, zamiast zakładać, że nie chce tego zrobić, albo że na pewno ten punkt widzenia będzie niezrozumiany. Pamiętajcie, to od nas zależy, jaki jest ten nowy świat, jaka jest ta nowa ziemia. Od naszej codziennej praktyki, od tego, czy reagujemy na sytuację poprzez agresję, czy poprzez olśnienia, czy reagujemy dobrocią w każdej możliwej sytuacji, czy na przykład mamy na wierzchu inne rozwiązania. Błogosławieństwo na marzec niesie w sobie taką ważną wieść. Oto każdy zobaczy siebie, jakim sobą siebie dzisiaj jest.
i podejmie decyzję. W tej decyzji możemy albo kontynuować na tym poziomie, w tym stylu, na ten etap, na którym jesteśmy, albo wywrócić kilka stołów i zrobić wszystko inaczej. Oto czas, gdy człowiek pozna moc swojej własnej wolnej woli. W tym czasie warto słuchać swojej intuicji, w tym czasie warto dać tej intuicji kredyt zaufania, bo jeżeli to jest jakaś moc, jakiś głos wewnętrzny, który wy ciągle deprecjonujecie, to ten głos staje się coraz bardziej cichy, aż w końcu milknie lub też znika z waszego zasięgu. To jest czas, kiedy wraz z topniejącymi lodami po zimie możecie sami sobie przebaczyć swoje przewinienia wobec siebie, swoje zaniedbania wobec swojego zdrowia, swoje lata praktyki, by wpisać w siebie jednak coś smutnego bądź złego. Tak oto dostajemy szansę takiego resetu, by nie powiedzieć odpustu, w którym to rzeczywistość, zwłaszcza natura, nie będzie nas usiłowała przeciągnąć po konsekwencjach. Nie będzie się zachowywała jak Hammurabi, oko za oko, ząb za ząb, lecz raczej w zrozumieniu, że na świecie potrzebna jest większa ilość dobra, a nie większa ilość zła i że jest naszym zadaniem, by wybrać większe dobro, a nie mniejsze zło, bo w takich wyborach teraz jesteśmy, no to stanie się oczywiste, że człowiek będzie mógł w doskonały, w piękny sposób się z tym połączyć. Pamiętajcie, jeżeli zobaczycie, że jest w waszym życiu szansa na dobro, na to, by stało się coś wspaniałego, na to, by nastąpiło coś pięknego, coś ważnego, to weźcie tę szansę. Ona nie jest ani dla nikogo innego, ani też no, nie będzie mogła się wypełnić, jeżeli tego nie zrobicie. To, że wchodzimy swoją słoneczną mocą w znak barana właśnie w tym miesiącu, pozwoli nam wszystko, co, co widzimy, wszystko to, co wiemy, to, co czujemy, ugęścić. A to oznacza zmaterializować, sprowadzić do życia, sprawić, że słowo ciałem się stało. Pamiętajcie, wizja to bardzo ważna moc, to bardzo istotna praktyka, konieczna do tego, by coś mogło zostać dokonane. To Wy nakreślacie swoją wizją atmosferę tego, co tworzycie. To Wy pokazujecie tędy, na co się zgadzacie, którędy ta energia Waszym zdaniem powinna przepłynąć, którędy ta energia będzie Waszym zdaniem ucieleśnieniem tego, co mierzycie w swoich słowach, co wpisaliście jako swoją intencję. W tym miesiącu, w którym znak barana i znak ryb, i nie tylko, przepływają się ze sobą, w tym miesiącu, w którym Merkury błogosławi nas wszystkim, co ma, warto zdać sobie sprawę, skomunikować w sobie, Co takiego naprawdę chcemy i jak wyglądałoby to na zdjęciu, gdybyśmy na chociażby pięć sekund ziemskiego czasu wbiegli w tę sytuację z aparatem fotograficznym i zrobili zdjęcie. Co jest na zdjęciu? Jak wygląda sukces tego, co Ty chcesz swoją intencją zmienić w świecie? Jak wygląda obraz za słowami, które dajesz? Jeżeli takie odpowiedzi będziesz mieć przy ołtarzu, jeśli chodzi o miesiąc marzec, wszystko się dokona. A teraz, tak jak błogosławieństwo popłynęło. W imieniu wszystkiego, co we mnie światłem, na każdy odcień światła w Tobie, wszystko to, co we wszechświecie, wspiera Ciebie i Twoją obecność. Wszystko to, co we wszechświecie, zgłaśnia w Tobie miłość, a tym samym rośnie moc Ciebie i Twoja. Wszystko to, co we wszechświecie, widzi Ciebie i widzicie siebie wzajemnie, a życie jest wzajemne i dzięki temu piękne. Wszystko, co istnieje we wszechświecie, unosi Twoje życie ku miłości. Abracadabra. I w takiej magii, w takim kierunku magii, odczuj energię budzącej wiosną do życia natury. Odczuj energię tego, że być może do tej pory wszystko to, co Cię spotkało, było pewnego rodzaju przetrwaniem do wydarzeniem się do teraz. Być może ta droga, ta bardzo, bardzo szczególna energia, która Ci towarzyszyła, była tymczasowa. Być może masz już gotowość na całość siebie, na kompletność, na zupełność, no i również na poznanie tej energii, tej drugiej osoby bądź istoty, która tę energię Twoją odwzajemnia, która jest w tej samej jakości i która po prostu jest Tobie przeznaczona. O tym jest ten czas. Miłość i moc, miłość i moc, miłość i moc. Osobiście również błogosławimy.